Partnerem programu jest Trepci.pl. Twój outlet online.
Jest 26 listopada, minęła 16. Minister Sikorski wzywa ambasadora Izraela w związku z wpisem Jad Waszem. Wakacje składkowe, ostatnie dni na złożenie wniosku RWS. Operacja Horyzont, wojsko oburzone, nie jesteśmy od pilnowania torów. Gigantyczny pożar w hali w Skawinie, ponad 150 strażaków walczyło z ogniem. Dziś w kinach premiera filmu Disneya Zwierzogród 2. Judy Hopps i Nick Bayer wracają, ścigając groźnego węża Gary'ego. Nowa sprawa prowadzi duet w mroczne, nieznane dzielnice miasta ssaków. A to jest podcast informacyjny Trepinfo. Ja nazywam się Mateusz Trepkowski i zapraszam na program. Izraelski Instytut Pamięci Jad Waszem opublikował wpis sugerujący, że to Polska po 1939 roku była pierwszym krajem narzucającym Żydom noszenie opasek z gwiazdą Dawida. Z powodu braku sprostowania wpisu szef dyplomacji wezwał ambasadora Izraela. Do końca listopada przedsiębiorcy mogą składać wniosek do ZUS o wakacje składkowe. Jest to rodzaj ulgi na ubezpieczenie społeczne. Z takiej ulgi można skorzystać raz w roku. Wniosek RWS można złożyć poprzez konto płatnika na platformie PUE ZUS. Od zeszłego piątku od północy wdrożona została akcja Horyzont. Zaangażowanych do akcji będzie do 10 tysięcy żołnierzy. Jest to odpowiedź na rosnące zagrożenie ze strony dywersantów. Wojskowi wypominają, że tego typu akcje odbierają możliwość szkolenia żołnierzy na specjalistycznym sprzęcie. W poniedziałek w Skawinie doszło do pożaru hali magazynowej. Z ogniem walczyło około 150 strażaków. Akcja gaśnicza trwała 5 godzin. Prokuratura wstępnie ustaliła, że pożar prawdopodobnie powstał na skutek zwarcia instalacji gazowej. A to już wszystko na teraz. Zapraszam na prognozę pogody oraz na kolejny program.
Partnerem programu jest Trepci.pl. Twój outlet online.